Witajcie serdecznie na moim profilu, jestem Rafał Zalewski. Dzisiaj co nieco o wiedźmach i czarownicach, więc zaczynajmy. W przeciwieństwie do tego, co się powszechnie często uważa, wiedźmy i czarownice to nie jest wymysł chrześcijaństwa. Polowania na wiedźmy i czarownice odbywały się jeszcze przed naszą erą, choć prawdą jest, że nasiliły się w czternastym wieku w zachodniej chrześcijańskiej Europie i trwały czterysta lat. Czy wiedźmy jednak istniały? Jak najbardziej. Wiedźma to jest zlepek dwóch słów. Wiedzę ma. Wiedźma. To była kobieta, która posiadała bardzo bogatą wiedzę na naprawdę rozległe tematy. Bardzo często uważano, że ta wiedza musiała pochodzić z jakiegoś innego źródła, zapewne jakiegoś duchowego, najczęściej nieczystego. A sama zasada działania była tak tajemnicza, że to po prostu no, musiała być magia. Same słowo magia, czy też magija, to znaczy wiedza ukryta. I tym właśnie była. To była tajemna wiedza, jak funkcjonuje ten świat, o różnych procesach zachodzących w tym świecie, które można było wykorzystać do osiągnięcia danego efektu. Ta wiedza była tak ukryta, że czasami nawet osoby, które praktykowały magię, nie wiedziały dokładnie, jak to działa. Grunt, że się sprawdzało. Tak naprawdę wiedza, którą posiadały czarownice i wiedźmy, była przekazywana albo ustnie, najczęściej z matki na córkę, lub ewentualnie z mistrzyni na uczennicę, ewentualnie zapisywana w księgach, jednakże jak była zapisana w księgach czy na zwojach, były one zapisane w taki sposób, specjalnym szyfrem, że bez wiedzy, jak to odczytać, nikt nie zrozumiałby w ogóle, co tam jest napisane. Przynajmniej nie tak naprawdę. Naturalnie nie tylko kobiety pałały się w tamtych czasach magią i magią. Również mężczyźni. Byli czarownicy i czarodzieje. Nawet niektórzy kapłani czy zakonnicy korzystali z magii. Ba, tak naprawdę w tamtych czasach ziołolecznictwo i zielarstwo, którym zajmowali się przede wszystkim bracia zakonni, też było uznawane przecież za magię. Czy wiedźmy i czarownice żyją w dzisiejszych czasach? Tak, choć nie są takie, jak często wam się wydaje, bo nie są takie, jak przedstawiają ich w popkulturze. Zanim jednak wpadniecie na pomysł, żeby szukać jakichś zaklęć i czarów, czy próbować cokolwiek praktykować, po pierwsze, tak to nic wam nie da. Jeżeli nie rozumiecie, jak działa dany rytuał, niewiele on będzie miał skuteczności. A druga sprawa, nie bawcie się rzeczami, których nie rozumiecie. I mówię to z doświadczenia. Magia to nie jest coś, co powinno być brane lekko i nie jest to coś, czym tak naprawdę zwykły człowiek, śmiertelnik powinien się zajmować. To nigdy nie prowadzi do niczego dobrego. Nigdy.